Cześć, witajcie, 7 październik. No i czas na regulację rzepaku. Już w zasadzie tydzień temu chciałem to zrobić, ale był przymrozek. W poniedziałek już się szykowałem, w niedzielę sobie wody nalałem, ale był lekki przymrozek u nas tydzień temu. No i tak mówię, ze 3 dni by pasowało poczekać. Później były duże wiatry, to deszcze przechodziły i tak nie było kiedy. Troszkę już jest spóźniony ten zabieg. Ale jeszcze myślę, że termin odpowiedni jak najbardziej. Teraz wyjdziemy, to sobie policzymy liście rzepaku. Miejscami on ma dopiero 3 liście. Ten, co później wschodził tutaj na troszkę słabszej ziemi, jest taki nierówny. Ale ważne, że powschodził i w tych miejscach jest. On myślę, że się na wiosnę wyrówna. Bo już tak nieraz bywało, jak siałem rzepak. No pięknie wygląda. Tutaj to kapucha fest jest. No i trzeba go teraz wyregulować. Niech on nie idzie do góry. Niech trochę klapnie na ziemię. Niech ten główny pęd tak nie idzie do góry, tylko bardziej niech się rozrasta na boki. No i co tutaj idzie? Oczywiście Toprex. Jest to fungicyd właśnie, ale też i regulator wzrostu. No jeśli tutaj rzepak wystrzeli jeszcze, to trzeba będzie pewnie metkonazolem poprawić za jakieś 4 tygodnie może. Zobaczymy. No tutaj dołkiem to pięknie jest. Już kurde pewnie w kolano prawie. Dlatego dobrze jest teraz wyregulować. No Toprex ciekawe, czy tutaj poradzi sobie. Jak nie, to mówię, trzeba będzie jeszcze tą regulację poprawić. Się wydawało, że późno siany, a zobaczcie jaki. Dobrze mówiłem, że nie ma co tak z tym sianiem się śpieszyć. Tą działkę to siałem ogólnie wcześniej, 24, a tamte siałem jakoś 28 czy 29 sierpień. Czy tam nawet 30 chyba chapnąłem, bo jakoś na raty tam siałem, bo ta kukurydza była. 0,3 litra Toprexu. Ma też on za zadanie ochronić ten rzepak tutaj na jesieni przed chorobami grzybowymi. Idzie też Karnadine. 2 litry 25 wlałem na te 11 hektarów. Jest to insektycyd o działaniu systemicznym, wiadomo, jakaś śmietka czy gnatarz się pojawia w tym roku, czy jakoś tak, jeśli tutaj nic nie pomyliłem. No to też od razu za jednym przejazdem.
No widać niektóre liście nadgryzione. No to o działaniu systemicznym to myślę, że sobie poradzi ten środek. No idzie też nawóz Ferti Agro Unik, tam mamy mikroelementy. 15 kg na ten areał i jeszcze dodatkowo 5 litrów na ten areał Fortis, bor i molibden tam mamy. Uzupełniamy bor, najważniejszy mikroelement w rzepaku. Troszkę możemy się przesunąć. No tutaj są takie place, nierówno widać, że wschodził, ale jest w tych miejscach ten rzepak. On jeszcze tutaj do jesieni podrośnie, a na wiosnę myślę, że się wyrówna. Tutaj odmiana ogólnie populacyjna, pierwszy raz ją mam, Monka stop nasion. No i pięknie tu wygląda na razie, naprawdę ma kolor bardzo ładnie, no i jest gęsta. Niby z tą obsadą tak ostrożnie, bo 50 roślin chyba siałem tylko, czy 55. No ale jest i tak gęsty, no ale to dobrze. Zaraz wyjdziemy, to zobaczymy. Mam nożyk? Nie mam. Byśmy przekroili, zobaczyli, jak korzeń wygląda, czy jest pełny. Mam też RGT Paradise odmianę i ona siana była właśnie później. Ale no też nie odbiega, jest troszeczkę mniejszy i może jeszcze bardziej nierówny, ale też bardzo ładnie wygląda. Rzepak na takich działkach, gdzie nie był nigdzie siany, to zauważyłem, że bardzo lubi rosnąć. No dzisiaj warunki super, zero wiatru praktycznie. Ile mamy stopni? 12,7. Nie ma słońca. Nie było też dużej rosy, bo mamy rano ogólnie po 10 dopiero, ale nie ma praktycznie rosy, chociaż troszkę jeszcze widzę, że parę kropel jest na liściach. O, a tutaj mamy jęczmień. Właśnie chciałem te działki połączyć, ale może na przyszły rok. Troszkę złożyć pewnie trzeba do słup.
No tutaj pod lasem piękny, równiutki. No teraz po tej regulacji może trochę obsiądzie, chociaż Toprex tutaj pewnie nie wystarczy na tą jesień. Bo już to się należało wcześniej zrobić, ale tak nie było wcześniej czasu, później nie była pogoda odpowiednia. Idziemy. O, kapucha fest. <laughs> Pnie się do góry, ciepło było, ale o, w tych placach jest też rzepak. Może nie wszędzie powschodził, gdzie powinien. Ale on się rozrośnie, później nie będzie śladu. Odchwaszczanie widzę, że podziałało, bo jest czyściutko. Jednoliścienne i dwuliścienne robiliśmy za jednym zamachem. No, trzeba go troszeczkę przyhamować. Już czas najwyższy. No, nie wziąłem nożyka. O, trochę pusty korzeń. Troszeczkę pusty. Ale to teraz boru dowalimy. Będzie ok. No dobra, to taka wstawka tutaj z regulacji. Zobaczymy, połączymy tego vloga z dalszymi pracami, które będą w tym tygodniu. Przyszły dzisiaj środki, herbicydy na zboże. To od razu pryskamy jęczmień i owies. Pszenżyto jeszcze nie powschodziło. A jęczmień już zobaczcie. Dwa liście. Trzeci wychodzi. Tutaj dwa liście. Ale ogólnie wschody równiutkie. Bez orka. Pięknie to wygląda. Dobrze, że się wcześniej w sumie zasiało. Teraz trochę przyszło ochłodzenie. Ten jęczmień trochę przysiadł teraz. Będzie się krzewił. Zadyszany, bo kamień odrzucałem. Dość duży był. No pięknie, na razie nie żółknie. Mszycy też nie widać. SY Dakota.
O, bezorka, piękne wschody. Jak na to, że później było sucho, to ładnie wygląda, no ale wcześniej zasiany, była wilgoć jeszcze. No warunki są super na odchwaszczanie. Tutaj tym miejscem to potrafiło być mokro na jesieni. Woda potrafiła stać, ale bezorkowcem już tyle się robi. Się tą podeszwę tu zerwało i inne podsiąkanie w ogóle jest. Super warunki, naprawdę ciepło dzisiaj, 13,6 temperatura na odchwaszczanie, super. Wiatru zero, nie ma słońca, ziemia wilgotna, bo tam niektóre substancje, czy jedna substancja to działa doglebowo. Chwast poprzez korzeń pobiera tą substancję. Ale tak ogólnie to mało tutaj chwastów jest. Po kukurydzy to jest czyściutko, naprawdę. Ja tu mało co i widzę tych chwastów. Gdzieniegdzie samosiewy rzepaku, gdzie rzepak tutaj był 2 lata temu, nie. 3 lata temu był siany, 2 lata temu był koszony, tak. I jeszcze gdzieniegdzie widać ten rzepak. Ale tak to ogólnie bardzo mało tych chwastów. Po kukurydzy to ciekawe, jakby wcale nie odchwaścił, czy by tych chwastów trochę było znać. U jednego gospodarza siałem, mówi, że nie, po kukurydzy nie odchwaszcza jęczmienia wcale i że czysto jest. Więc może i faktycznie wywalanie kasy. No ale ja to wolę teraz zrobić na jesieni. O, tutaj gdzieniegdzie trochę chyba fiołka. Wolę to zrobić teraz na jesieni, zobaczcie, nic się nie żnie, żadnych kolejn, nie ma teraz przymrozków, na spokojnie, jest dobre okienko pogodowe. No a na wiosnę to jest problem z tym pryskaniem, no bo te przymrozki i zimno. Później już jest za późno na odchwaszczanie, a teraz ten oprysk na spokojnie doleci. No i też dużo tańszy jest to zabieg. Ja odkąd pamiętam, to się odchwaszcza na jesieni. I zawsze to super wychodzi. No na jęczmień co stosuję? Quelex Complex Pack, tam mamy Quelex 25 gramów na hektar. I na C to tam mamy 0,25 litra na hektar. W takich pakach 4-hektarowych to mam. No i jeszcze Adiuware Gram do tego. Ta ciecz tak się nie znosi przez ten adiuwant. No i też lepiej działa herbicyd. Na owiec zimowy pytaliście, czym będę odchwaszczał. Bokserem 2,5 litra bodajże i 0,1 diflufenikanu. Ciekawe, czy tego owsa nie przyhamuje za dużo.
No tak, tutaj doradca kazał tym pryskać, no to będzie na niego najwyżej. <laughs> Ale tego owsa w zasadzie no można by było i nie odchwaszczać, bo słyszałem właśnie, że potrafi tu przyhamować, ale może nie ma czym się tak przejmować. No i ogólnie jak później na materiał siewny sprzedawać, no to musi tam być czysto. Pszenżyto będzie odchwaszczane jak co roku i pszenicę też tym odchwaszczałem zawsze, Expert Med plus diflufenikan, w tym roku środek Legato z Expertem Med. No a na jęczmień tutaj Ekspert chyba nie ma rejestracji. No i tego diflufenikanu też chyba za dużo nie można dawać na jęczmień, nie wiem, ja się za bardzo na tym nie znam, ale na jęczmień idzie ten Quelex. To co roku też go stosuję. Nigdy na wiosnę nie poprawiałem, zawsze było czysto. Chociaż nie, w tym roku haber na jednej działce, gdzie było żyto. Ale to może było za sucho, jak pryskałem. To na habra poprawiałem jedną działkę. No ciekawe, czy to samosiewy to weźmie ten Quelex, bo tutaj tribuneronu nigdzie nie dołożyłem, bo po rzepaku nigdzie nie ma zboża, no ale w latach wcześniejszych był. Ale dużo nie ma tych samosiewów, to może weźmie ten Quelex. Dużo jest kukurydzy. Ciekawe, czy oprysk weźmie samosiewy kukurydzy. Myślę, że raczej chyba tak. A jak nie, to i ona przecież i tak przez zimę wymarznie. Ale naprawdę sporo jej jest tutaj. Nie wiem, na kamerze może tak nie widać. No dobra, to tyle. Dzisiaj właśnie przyszły środki, to mówię, odchwaszczę ten owiec i jęczmień, pszenżyto. Może już teraz na dniach będzie wschodzić, no ale to lepiej jeszcze tydzień, dwa poczekać. Pszenżyto troszkę później siałem i... Ale to jeszcze wcześniej, kurde, no. I w listopadzie nieraz były dobre warunki na odchwaszczanie. No dzisiaj dopiero 7 październik. Czyściłem dyszę taką szczoteczką fajną. No, sprawdza się najszybszy sposób. Zobaczcie, jak pięknie owiec wygląda. Bardzo gęsty, 120 kg siany. No petarda. Wcześniej posiany, ale była wilgoć i mamy piękne wschody.
No, coś pięknego, aż się chce spojrzeć. Dosyć gęsty się wydaje, taki podobny trochę do jęczmienia. No ciekawe, co to z tego wyjdzie. Odchwaszczamy bokserem i legato. Niestety lucerna nie podołała. Zobaczcie, miejscami jest bardzo ładna, a miejscami nic nie ma. W tych rządkach powschodziła. Na kamerze może tak nie widać. Zobaczcie, ona jest, ale pousychała normalnie. Biała się zrobiła, czarna, uschła. Widać, że tu jest, ale ją wzięło. Nie wiem, był przymrozek tydzień temu. Może ten mrozek trochę wziął. Ale ogólnie tutaj przyczyna jest inna, tak mi się wydaje. Zaraz o tym porozmawiamy. Są miejsca, że jest bardzo ładna lucerna. Jedyny plus po łące to jest to, że nie ma chwastów. Tutaj wsiewam teraz trawę. Pierwszy raz przejechałem. Nie ma na wierzchu, nie ma. Nie wiem, czy tu to wołować, czy nie. Dużo lucerny zniszczymy, no ale jakoś wsiać trzeba. O, tak jak tutaj to nawet ładna jest lucerna. Tutaj płycej było orane wtedy za sucho. Może przez to. Może przez to, że tu za głęboko zorane i tą zakwaszoną ziemię wywaliłem na wierzch, bo tutaj w tamtym roku było dawane wapno. Oczywiście nie było jak wymieszać tego wapna, no bo wiadomo, była łąka tutaj. No i po prostu powoli ono bardzo będzie działać. Trochę zaczęło może z wierzchu przysiąkać. Głębiej nie poszło. Ja to teraz przeorałem, a tutaj 5,3 pH było mierzone rok temu. Właśnie to wapno poszło, no tylko no na łące nie ma jak tego wymieszać i ono nie będzie tak szybko działać niestety. Ale tak, poszło 400 kg kredy granulowanej, czy tam 300 teraz, no i jak widać nie pomogło. To raczej chyba to będzie taka przyczyna, że tutaj jest niskie pH, że nie było to przesiane jakimś zbożem czy kukurydzą. Siane prosto po tej orce głębokiej. No i jest niskie pH. Tam, gdzie było pole na środku kiedyś i gdzie my zasieliśmy z 5 lat temu lucernę, gdzie była tam właśnie bardzo ładna lucerna, to może kojarzycie na ujęciach z drona, to tam jest bardzo ładna lucerna. No a tutaj stara łąka przeorana, tak jak mówię, ziemia nieodkwaszona, bo nie było w sumie jak. No zobaczcie, ona jest, tutaj w tych miejscach jest. Tutaj gdzie zielona, to może jeszcze coś z tego będzie, ale tak jak tutaj, zobaczcie, no biała się zrobiła. Czy to po tym przymrozku może?
Nie wiem, kurde. Widać, jakby pousychała. Coraz mniej jej się zrobiło. Ona tutaj bardzo ładnie wyglądała i powschodziła nawet bardzo ładnie. Półtorej miesiąca od zasiewu. Ponad, no i nie powinna tak wyglądać. Właśnie w tych miejscach, co późno wschodziła, to i jakoś się zatrzymała jakby w miejscu. Jej już tutaj nie będzie raczej. No i taka decyzja dzisiaj, 7 październik, że jeszcze wsiewamy trawę. Dobra, bo już ciemno się zaczyna robić. Wcześniej pryskałem cały dzień prawie. W ogóle dzisiaj taka decyzja spontaniczna. To już coś na ten pierwszy pokos się wykosi, a tak wsiać na wiosnę to i dopiero na drugi urośnie. A nawet może i nie zdąży. A jeszcze 7 październik. Jeszcze w tamtym tygodniu siałem trawę, to jeszcze nie jest tak późno w sumie. Aby ciepło było, powschodziła do zimy, to będzie, utrzyma się. Ogólnie pryskałem tutaj rzepak obok dzisiaj, mówię, przejdę się po tej lucernie, zobaczę. I mówię, kurczę, no nie, no coś z tym trzeba zrobić, bo to tak nie może być. Tylko szkoda, że tutaj gdzie jest, to ten siewnik jak przyjedzie, to patrzę, że zniszczy sporo. No co zrobić? Może trochę ściągnę na łączniku, niech płyce idzie. No jakoś tutaj trzeba wsiać. No tak jak tutaj to prawie wcale nie ma, no niestety. Tam jest miejsce, że jest bardzo ładno. No szkoda, tutaj dobra ziemia, tutaj powinna być lucerna, no ale to główny powód to TPH moim zdaniem. Niestety. Może za jakiś czas tutaj te pole znowu się przeorze i może wsieje, albo wsiewkę się zrobi lucerny. Albo no tutaj na ornym się wsieje, a tutaj pole się zrobi. No bo warto iść tutaj w te lucerniaki. No ale tak jak teraz, no to co, kurczę, no trzeba tutaj coś z tym zrobić. Jeszcze taka decyzja, że w tym roku właśnie wsiejemy tutaj tą trawę i zobaczymy. No i co do trawy, z DSV idzie trawa Country F. Kurczę, nie mogę sobie przypomnieć, zaraz wam powiem. Country F 2055. I tam jest dużo koniczyny, zaraz wam powiem dokładnie. Taka właśnie na orne ziemię.
No już 30 koniczyny czerwonej, 20 życicy trwałej, 20 tymotki łąkowej i 30 kostrzewy łąkowej. No zobaczymy. Szkoda, że tą co jest lucernę tutaj niszczę. Co tu zrobić? No ale kurde, jakoś trzeba to wsiać, a przecież bronę mam podniesioną. Czy to płycej dać może? No zaraz przejedziemy ten przejazd, zobaczymy. No i 20 tylko 5 kilo. Tak jak teraz, gdzie jest trochę lucerny, gdzie nie, to 30 tej trawy się sieje. Norma wysiewu od 20 do 25. No niestety, kurde, co za rok na tę trawę. Najpierw ta łąka torfowa, teraz tutaj lucerna. No było to ryzyko, ale jest to nauczka na przyszłość, żeby nie siać po łące lucerny. Chyba że jest pH odpowiednie, to jest fajna sprawa, bo nie ma zielska, ale no jest kurczę duże ryzyko. Nie siejcie po łące lucerny. <laughs> Przestroga dla innych. No jest płytko trochę nawet na wierzchu. No nie, nic tu nie poradzimy niestety. Miejscami jeszcze podbija ta lucerna. No co zrobić? Gdzie jest taka większa, to wcale będę podnosił, tam niech sieje. Najwyżej się może wałem dociśnie.